Jest takie słynne powiedzenie. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie i w przypadku Marianny Schreiber pasuje ono jak ulał.
Nie spodziewałam się e, czegoś aż takiego, że zostanę zaatakowana e, gaśnicą bezpośrednio e, w twarz. Nie spodziewałam się aż takiej patologii.
Doda cieszy się z nietrafienia do więzienia. Dodatkowo przekazuje dziwne wieści i mówi o konflikcie z Wojewódzkim.
Jakąś nową, nową energię na ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok i czy na przykład jesteś otwarta na to, żeby jakąś nową miłość spotkać na przykład?
Mhm, bo wszyscy zakładają, że jeszcze nie spotkałam, ponieważ jej nie ma na Instagramie, jak jej nie ma, to znaczy, że jej w ogóle nie ma. Zaręczyłam się i wychodzę za mąż w tym roku.
Najgorsza osoba, celebryta albo artysta, z którą kiedykolwiek rozmawiałaś?
Brzydzi mnie i mam taki y, odruch, że od tych ludzi chciałabym się trzymać z daleka, bo są dla mnie trochę toksyczni i dysfunkcyjni. Ludzie, którzy po prostu cały czas y, mają w sobie właśnie taką energię nienawiści, nienawidzę, nie szanuję, nienawidzę, chcę zniszczyć ją, zniszczyć, zniszczyć i to tak w ogóle zupełnie bez sensu.
Mhm. Mm.
No to bym powiedziała, że na pierwszym miejscu jest na pewno Kuba Wojewódzki.
Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista. To, co wydarzyło się podczas konferencji poprzedzającej galę freak fightów, wielu obserwatorów odczytało nie tylko jako kolejny skandal świata patocelebrytów, ale także jako symboliczny moment zwrotny w medialnej historii Marianny Schreiber. Tym razem to nie ona prowokowała, nie ona atakowała i nie ona trzymała w ręku gaśnicę. Role się odwróciły.
O nie. Aha, chodź. Zgaśnicowała rękę.
W trakcie ostrej konfrontacji słownej została spryskana gaśnicą proszkową przez rywalkę, co wywołało chaos, krzyki, wulgaryzmy i natychmiastową burzę w mediach społecznościowych.
Czekam na Mariannę, niech tutaj lepiej przychodzi, bo mam dla niej super niespodziankę i wreszcie odpowie za te wszystkie kłamstwa, za te wszystkie niszczenia ludziom życia i za to, że na biednych ludzi wyleciała z gaśnicą. Wróciłaś z hotelu poselskiego?
Nagrania z tego zdarzenia obiegły internet w błyskawicznym tempie, a sama Schreiber jeszcze tego samego dnia publikowała relację, pokazując, że żyje, jednak podkreśliła, że nie spodziewała się takiej patologii.
Kochani, nie spodziewałam się e, czegoś aż takiego, że zostanę zaatakowana e, gaśnicą bezpośrednio e, w twarz.
Y, Po prostu przepraszam was za to, że y, byłam na panelu y, nieobecna i też bardzo się źle czułam. Sami zobaczcie, to jest... Jestem... Leci mi katar z nosa. Mam zajęte całe płuca tym i y, nie wiem, jak to teraz y, będzie wyglądało, bo zostało siedem dni do... sześć dni do walki, więc mam nadzieję, że zdążę się z tego wykurować, bo no sami zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jestem, jestem w tym po prostu cała i nie spodziewałam się aż takiej patologii.
Dla wielu widzów nie była to jednak zwykła awantura pod publikę. W komentarzach bardzo szybko zaczęło dominować jedno skojarzenie. Wcześniejszy głośny incydent, gdy Marianna Schreiber sama sięgnęła po gaśnicę i użyła jej wobec aktywistów klimatycznych. Wtedy sytuacja miała zupełnie inny ciężar gatunkowy. Nie była elementem show, nie odbywała się na scenie freak fightowej, lecz w realnej przestrzeni publicznej. Gaśnica została użyta wobec ludzi związanych z ruchem Ostatnie Pokolenie, a sprawa wywołała falę oburzenia, pytania o odpowiedzialność prawną i granice agresji w debacie publicznej. Schreiber tłumaczyła wówczas swoje zachowanie emocjami, sprzeciwem wobec działań aktywistów i chęcią zamanifestowania własnych poglądów. Krytycy nie mieli jednak wątpliwości, że było to przekroczenie granicy, a użycie gaśnicy, nawet bez bezpośredniego kontaktu fizycznego, stanowiło realne zagrożenie dla zdrowia innych osób. Wizerunkowo był to jeden z momentów, który na długo przykleił do niej łatkę osoby impulsywnej, agresywnej i gotowej sięgać po skrajne środki. Dlatego właśnie obecny incydent wielu internautów odczytało jako bolesną ironię losu. Ta sama gaśnica, ten sam środek przymusu, podobna scena chaosu i krzyków, tylko tym razem po drugiej stronie. W oczach części opinii publicznej trudno było nie dostrzec hipokryzji w reakcjach samej Schreiber, która wcześniej broniła użycia gaśnicy jako formy protestu, a teraz mówiła o ataku, zagrożeniu i przekroczeniu granic.
Wydarzyło się zbyt wiele i uważam, że, ym, że niektórzy za, na za dużo sobie pozwalają po prostu i y, nie znają granic po prostu, jak, jak można się wobec drugiej osoby zachować. Ja rozumiem, że, <clears throat> że to są freak fighty, że, że cokolwiek, tak? Ale no wiesz, mm, ale wszystko ma swoje granice. Y, Takie człowieczeństwa granice, których się nie przekracza. Y, Nie wiem, jakieś zasady humanitaryzmu proste. Wiesz, mi nie chodzi o to, że ona mnie psiknęła nawet tą gaśnicą. Tylko wiesz, no ona psikała mi centralnie w twarz, wiesz, o co chodzi. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że y, ten mężczyzna, który mnie wyzywał, wiesz, wjeżdżał mi na rodzinę, nie wiadomo co. No to też, no, no uważam, że naprawdę, no No ale co mam powiedzieć, no.
Różnica polega na tym, że obecne zdarzenie wpisuje się w logikę freak fightów, gdzie skandal, agresja i szok są częścią scenariusza i narzędziem promocji. Jednak to zestawienie dwóch sytuacji, realnego ataku na aktywistów i późniejszego dostania z gaśnicy na konferencji, sprawiło, że temat wykracza daleko poza świat patogali. Dla wielu widzów to opowieść o konsekwencjach własnych działań, o braku spójności w deklaracjach i o tym, jak łatwo granica między odważnym gestem a zwykłą agresją potrafi się rozmyć. Cała historia pokazuje też, jak bardzo Marianna Schreiber funkcjonuje dziś w przestrzeni permanentnego skandalu. Każdy kolejny konflikt, każda awantura i każde nagranie tylko wzmacniają ten wizerunek. Niezależnie od intencji trudno uciec od wrażenia, że gaśnica stała się symbolem jej medialnej drogi. Najpierw jako narzędzie ataku, teraz jako znak, że spiralę skandalu można bardzo szybko obrócić przeciwko sobie. W świecie, w którym wszystko jest nagrywane i natychmiast oceniane, taka hipokryzja nie umyka uwadze odbiorców i wraca z podwójną siłą. Śmiało można powiedzieć, że jej się należało pomimo tego, że te sceny są przejawem skrajnej patologii w polskim internecie. Polski Serwis Pożarniczy skomentował to krótko. Marianna Schreiber została zaatakowana gaśnicą i opryskana proszkiem prosto w twarz podczas dzisiejszego panelu. To skrajnie niebezpieczne zachowanie, które mogło zakończyć się poważnymi konsekwencjami dla zdrowia, a cała sytuacja pokazuje, do jakiego poziomu patologii potrafią dziś schodzić niektóre wydarzenia i ich odbiór w internecie, z czym zdecydowanie trzeba walczyć. Czy ktoś w końcu na poważnie weźmie się za promowanie tego typu patologii na galach freak fightowych? Czas pokaże. Doda po raz kolejny zwróciła na siebie uwagę, publikując w mediach społecznościowych podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które trudno uznać za zwykłą ironię czy niewinny żart. Zamiast mówić o dorobku artystycznym, muzyce czy realnych osiągnięciach, artystka skoncentrowała się na prowokacyjnym wyliczeniu tego, czego rzekomo udało jej się uniknąć. Wśród sukcesów znalazło się między innymi to, że nie trafiła do więzienia, nie zaszła w ciążę, nie zaufała mężczyznom i nie dołączyła do żadnej sekty. Taki przekaz dla wielu odbiorców stał się raczej kolejnym symbolem chaosu i kontrowersji, które od miesięcy towarzyszą jej obecności w przestrzeni publicznej. Wpis został odebrany przez część opinii publicznej jako przejaw lekceważenia powagi sytuacji, w jakich artystka znajdowała się w ostatnich latach. Odwoływanie się do wątku więzienia w formie żartu wielu internautów uznało za niesmaczne, zwłaszcza w kontekście prawomocnego wyroku i długiej historii konfliktów, sporów sądowych oraz publicznych awantur. Zamiast refleksji lub próby odbudowy wizerunku, pojawiło się wrażenie dalszego grania skandalem i świadomego podsycania kontrowersji. Miniony rok w przypadku Dody był bowiem kolejnym okresem, w którym częściej mówiło się o jej problemach niż o twórczości. Medialne spory, ostre wypowiedzi, konflikty z byłymi partnerami i ciągłe funkcjonowanie na granicy prowokacji sprawiły, że jej nazwisko znów kojarzyło się bardziej z sensacją niż z muzyką. Publikowane przez nią komentarze i wpisy regularnie wywoływały burzę w sieci, a każda kolejna wypowiedź pogłębiała wrażenie, że artystka nie zamierza wyciszać emocji, lecz wręcz przeciwnie, świadomie je eskaluje.
Dla części odbiorców takie podsumowanie roku było nie dowodem dystansu, lecz potwierdzeniem braku odpowiedzialności i potrzeby ciągłego szokowania. Zamiast zamknąć trudny rozdział i spróbować odbudować zaufanie opinii publicznej, Doda ponownie sięgnęła po język prowokacji, stawiając siebie w roli ofiary losu, a jednocześnie kpiąc z wydarzeń, które dla wielu osób były realnym i poważnym problemem. W efekcie jej bilans zeszłego roku został odebrany nie jako szczery komentarz, lecz jako kolejny element medialnej strategii opartej na kontrowersji. Dla krytyków to sygnał, że artystka wciąż bardziej inwestuje w skandal i szum wokół własnej osoby, niż w merytoryczną refleksję nad tym, dlaczego niemal każdy kolejny rok jej obecności w mediach kończy się podobnym chaosem i falą negatywnych emocji. Teraz w porannej telewizji poinformowała o być może nadchodzącym ślubie.
No, a ja mogę mieć konkurs dla moich fanów i mogę powiedzieć coś tylko i wyłącznie tutaj, co będzie niesamowitym game changerem i bingo na dwa tysiące dwadzieścia sześć, co moi fani nawet nie pomyśleli.
A jak? Mów.
Tak, dobra. To teraz powiem trzy rzeczy i jedna z nich jest nieprawdziwa, ok? Are you ready? Więc tak. Pierwsza. Za chwilę wydaję swój nowy singiel, który będzie mm, powrotem do muzyki rockowej. Dwa. Zaręczyłam się i wychodzę za mąż w tym roku. Trzy. Za chwilę rusza sprzedaż biletów na koncert na, na Narodowym ze mną! Teraz zgadujcie, co jest fejkiem?
To chyba...
Co ciekawe, w ostatnim czasie Doda zabrała także głos na temat Kuby Wojewódzkiego.
Najgorsza osoba, celebryta albo artysta, z którą kiedykolwiek rozmawiałaś. Zawsze możesz nie odpowiadać.
Nie, nie, dlaczego nie? Nie, bardzo nie lubię dwulicowych ludzi i też takich, którzy żywią taką nienawiść bezpodstawną i nie powiem, że nienawidzę i też nie powiem, że nie szanuję, bo to, to też są za duże emocje jak dla mnie, ale brzydzi mnie i mam taki odruch, że o tych ludzi chciałabym się trzymać z daleka, bo są dla mnie trochę toksyczni i dysfunkcyjni. Ludzie, którzy po prostu cały czas mają w sobie właśnie taką energię nienawiści, nienawidzę, nie szanuję, nienawidzę, chcę zniszczyć ją, zniszczyć, zniszczyć i to tak w ogóle zupełnie bez sensu.
Mhm. Mm.
No to bym powiedziała, że na pierwszym miejscu jest na pewno Kuba Wojewódzki.
Mhm.
Miałam z nim kilka takich sytuacji, niszczył mnie przez pierwsze dziesięć lat mojej kariery, jak byłam młodą dziewczynką, wyzywał mnie bardzo. Yy, od yy, lafiryn, takich ginekologicznych lampucer w swoim programie, yy, czy głupich lolit. No takie były dziwne te epitety i to odcinek w odcinek. Później się pogodziliśmy, że było wszystko dobrze, po czym nagle znowu mnie nienawidzi i to tak jest u niego dziwnie. I to jest takie, to, to jest toksyczne, więc na pierwszym miejscu na pewno chyba yy, jego nie chciałabym mieć za kolegi.
Tu się zdziwiłem, bo myślałem, że jesteście pogodzeni. W sensie, że tam, te, tam był taki epizod, że sobie podaliście w ręce.
Ja też tak myślałam. No właśnie, ja też tak myślałam, dlatego ja się bardzo zdziwiłam, kiedy y, czytam jakieś właśnie posty na, jego, na mój temat, że, mm, że mnie szczerze nie, nie szanuje mnie na przykład.
Hmm? Mm.
Daj znać w komentarzu, co uważasz o odwróceniu się losu przeciwko Mariannie Schreiber. Czy nie powinna ona narzekać, że ktoś potraktował ją tak samo jak ona innych? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.